Witam, jestem Drops w kolejnym odcinku Zagrajmy w Psychonauts. Dobra, skończyliśmy trening u Oleandra i teraz musimy się udać do Saszy. I on jest, no właśnie tutaj. My jesteśmy tutaj w takiej jakby dzielnicy Oleandra, a on jest tutaj. Dlatego musimy iść tą ścieżką, no i tu powinniśmy przejść. No, tam musimy jeszcze o coś zahaczyć i tutaj, o, to jest właśnie ten most i ta przepaść. O, tam nic nie ma. Nie wysilili się tam za bardzo z upiększaniem tego. No ale cóż. A to co to jest? Nieważne.
No passing.
But I need to get to Sasha 9's secret lab.
Maybe you should have thought of that before.
I did think of that before. That's why I'm here now.
Exactly. Now you gotta pay the toll.
One arrowhead.
Pay up.
I found this thing. Is that what you're talking about?
Yep, that's an...
How'd they get here?
Frankie, the new kid can't be this...
The camp's built on an Indian burial ground.
Oh my gosh!
I hope not. No, stupid.
They're hidden underground, but they let out a little gas.
Just like Coach Oleander.
So if you see any of that stuff, just pull them.
Like Truffle.
Anyway, let me have...
Aha. Czyli po prostu tu jest taka waluta, te fioletowe, różowe listki. Ja tam trochę skądś to mam.
Once you're now in the main store, we...
I w każdym razie miałem tego 7, no i musiałem mi zapłacić. No, zdzierstwo po prostu.
Oh, there you. Come here, you.
O, znowu ten woźny.
A scavenger hunt without risk. Report back to me when you have enough items for your first promotion. Now get!
Coś tu mogę sobie kupić. Ale, aha. Aha. Czy ja to mogę znaleźć i mu oddać, tak? Fajnie, ale no.
So where do I...
Takie znajdźki mam rozumieć, okej.
Hey, where'd he go? How does that old guy get
A no ale to jest nieważne. Momencik. No i teraz musimy... O, tu mamy listki, właśnie to widać, bo tutaj są... O, nawet tak nie chciałem. O, i to można podnosić. O. Pięknie. I teraz tak, tam mamy to obozowisko. O, to by było tutaj, tak? Że w tamtą stronę. Szkoda, że pod M nie mam tej mapy, ale... Dobra, to jest w tamtą stronę, idziemy. Pyk, pyk, pyk. Tutaj nic nie ma w sumie. Tu jest jakiś domek. Co to za domek? Tu jeszcze się zbiera jakieś takie karty, o. Nie wiem, o co to chodzi. Oho, wskakuj, wskakuj. Dobra, i zobaczmy, co my tutaj znajdziemy w ogóle. A, to muszę tam wejść. To nie chce mi się tam wchodzić. Idziemy tam, gdzie mamy iść. A to co? O, tu mamy znowu to. A to co? A, kosz na śmieci. Ups.
Hey, it's the king of the obstacle course!
Hey, Raz!
You're awesome!
Yeah, or even a
Oh no. Wow. Those two are so nice.
Co oni tak minią? Dobra, nie wiem, o co chodzi. Ale tu mam rozumieć, jest to laboratorium. Tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczymy. Dobra, to chyba jest tutaj. Tak, jesteśmy. To idziemy.
Hey,
You're that new kid, ain't you?
Well,
Ja nie mogę, ile ich tu jest?
Hold on there. You're not doing hidden deep within the iron walls of the GPC.
Why?
Say so.
Well,
Dobra, spadajcie. No, tu jeszcze coś mamy, jakąś cutscenkę. Użyj mózgu. I coś ten, porób. O!
Hey, was that you? Looking at me?
Maybe you should try getting over yourself. There were a lot of other people on that stage besides you.
No, just now. In the woods. No.
<laughs> To było dziwne.
Else. You don't smell like pond scum.
Nice. You should write greeting cards.
There was some sort of shadowy being out there. Lurking. Watching.
I know of only one creature who fits that description.
Sorry.
It likes to hide in dark places, silently watching unsuspecting children from a distance.
Really? Who?
You, tree sitter! <laughs>
Dobra, to było dziwne, ale my musimy iść tutaj. O, tu mamy znowu tą kasę.
I saw Nils peeking into a hole in the girl's cabin.
Heh, jest.
I'm hiding.
And I thought, oh, Nils, when will you peek into the hole in my heart?
A ci tu co?
Because you just see yourself staring back.
Dobra, spadaj.
Uh-huh. What?
Dobra, tu się jeszcze porozglądam. Dobra, my teraz tak jakby jesteśmy na terenie tego laboratorium Saszy. I ktoś tu płacze. I chyba wiem kto, to jest ten ciurmuk taki, co go tam spotkaliśmy już chyba nieraz. I to jest chyba tu. O, jest. Skądżeś ty się tu wziął, człowieku?
I thought I was gonna have to eat my own arm.
No, lepiej stąd spadaj.
What is this thing?
It's a GPC, a geodesic psycho-isolation chamber.
Oh, man, cool!
Cool? Do you have...
Something cool?
No. It's a six-sensory it's solitary
Nasty. And...
Nah, the step...
Dobra, spadaj. A ty...
While in cooler, perhaps notice gigantic bear.
I didn't see anything in there.
Good luck.
Hey.
Dobra, spadajcie. A my wbijamy się do środka. Bo po to tu przyszliśmy. Okej, moment.
Looks Like one of the buttons is missing.
No właśnie, tu powinien pasować pewien guzik. Może pamiętacie, że my mamy taki guzik. Tylko nie wiem gdzie. Moment. Tak. E, Q, F.
Call me crazy, but I have a weird feeling that that button Sasha gave me goes here.
Muszę jakoś wyciągnąć z plecaka guziczek. Aha, to jest. Nic tu nie robią te skróty klawiszowe.
Call me crazy, but I have a weird feeling that that button Sasha gave me goes here.
Dobra, nic nie robią, więc muszę... Moment, to będzie w option. Option, control. To. Ok. Tutaj nie. Nie, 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 nie. Inventory menu, jedynka. No, jest, udało się. Tu coś mam jeszcze. Smelling Salts, ale nam chodzi o Sasha Button. O, proszę bardzo. Jest, udało się. No, ale z nas normalnie pomysłowi ludzie. Wbijamy do środka, do tajnego laboratorium Saszy.
Agent 9, I'm here for the advanced training.
Dobra, idziemy. O, już widzę tutaj jakieś TTGS. Wbijamy. Bo to się zbiera, nie wiem po co, no ale jak można zebrać, to czemu miałbym nie zebrać? Może się na coś to przyda.
So what are we gonna learn? Bending spoons? Burning stuff?
Sasza!
I've been hearing a lot about head explosion, and I was wondering...
Science, Razputin. That is what we practice down here, not parlor tricks. If you are serious about exploring the possibilities of your mind, step up to the brain tumbler and we'll begin.
Brain tumbler?
Ciekawa sprawa.
So, what's this hairdryer thing do?
Ah, you're ready for the brain tumbler. With this device, we will send you deep into your own psyche, where you should find unparalleled insight and power.
Excellent! Tumble away.
Now just relax. This will not hurt, unless something really very bad happens.
Już się boję. O, jest, gdzieś się pojawiliśmy.
Wow. Is this what the inside of my mind looks like?
Not yet. You're still traveling to the astral plane. This is a tiny corner of what we call the collective unconscious, a place you have just begun your training, Rasputin, so many of the connections, but the more you explore the mental world, the more connections you will form. Right now, the only unconscious world you can enter, your own.
Aha.
Step through it and we'll continue.
Znaczy to jest w naszym umyśle i to są tak jakby drzwi do czegoś? No nie wiem. Chodźmy do tych otwartych i zobaczymy, o co chodzi. Gdzie my to wejdziemy? Bo to jest tak jakby chyba w naszej głowie, nie? Znaczy było.
Rasputin, can you hear me?
Sasha? Where am I?
No właśnie, gdzie?
You are inside your own mind, but I'm not sure where. Tell me, what can you see?
I see a rundown gypsy caravan.
Do you recognize it?
Yes. It's where I was born.
I see.
Aha.
Compelling.
Ciekawe. O, tu jest ten teleporter. No to za chwilę. Ale momencik, najpierw pozbierajmy sobie to. Gonimy, gonimy, gonimy. O, tam jest jeszcze...
Sasha, I'm going inside the caravan.
Nie, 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 nie.
Do you see inside?
Tu jeszcze mamy świneczkę. Biegniemy, gonimy ją, gonimy. Bo jestem ciekawy naszej historii. Jest. Rasputin. Aha, tutaj jakiś cyrkowiec. Tutaj coś. Tutaj w ogóle te cyrkowe rzeczy nas nie interesują, ale interesuje nas obóz Psychonauts. Ale widać, oni nie chcą, żebyśmy poszli do Psychonauts. Więc chyba uciekamy. Uciekamy na jakiejś koniu. I dostajemy się do tego, do Psychonauts. Okej, no to wszystko wyjaśnię. No dobra, tym się nie interesujemy, bo to nas pewnie może przenieść na inne obszary, gdzie to w sumie nie jest potrzebne w ogóle. Jesteśmy, wbijamy.
I'm not sure. It's getting fuzzy.
Gdzie ja to weszłem? Co ja mam tu zrobić?
Uh-oh.
What?
No, I'll figure it out. Aha!
A, jest. Gdzie ja jestem?
Rasputin, are you okay? What do you see now?
O!
I see a small, bunny-like animal thing.
An unfamiliar animal entity in a dream often represents a primal fear or memory.
To jest dziwne.
Follow it and it should lead you somewhere important.
Check. Okay, Mr. Bun. You and I are gonna be tight. Wherever you go, I go. Like two peas in a... Hey! Come back here!
Dobra, to jest dziwne. W każdym bądź razie. Ale za chwilę to będzie... Jest! Kolejna ranga. To już piąta. O, to sobie zbierzmy to. I wbijamy dalej. Tu zbieramy oczywiście wszystko. No ale to już znacie tą moją historię, nie? O. Że ja nie wiem, po co to się zbiera. Dostaje się rangę. O, jakiś taki ten nieprzyjemny koleś. Gonimy zajączka. Zajączku. Następna ranga. Ups. On tu nam wskazuje drogę, tak jakby w tym naszym umyśle. Co to za bydle?
Sasha?
What is it? Another bunny?
No, this is more of a super scary flaming-eyed demon kind of deal.
Oh.
What?
Okay, I'm pulling you out of there. Just give me a second.
Sasha?
Hold on, I'm still getting some unusual interference. It's fascinating, as if someone else were...
Agent 9?
Sorry, almost ready.
Sasha!
Uuu, co to miało być?
That should not have happened. We need to try that again.
Oh, I don't think I need to be in the tumbler with the glowy eye guys anymore.
Suit yourself. You know, in many tribal societies, learning to defeat the monsters you see in your dreams is considered a rite of passage. I can train you to fight. Come see me when you're ready.
Ale co ja mam zrobić właściwie? Sprawdźmy na mapę. Momencik, to pogadajmy z nim.
Okay, I'm ready to learn how to really fight.
Oh, really?
What?
Nothing. It's just that I didn't think you'd really take me up on that offer. It usually scares the
Well, not me. I'm ready to kill for my camp.
Listen, I'm sorry, but I can't train you. Agent Vodello would kill me.
What's the big deal? What she doesn't know won't hurt her.
You don't even have a marksmanship learner's permit. I could lose my job.
I'll get one.
Even if you used that secret passage over there and snuck into it, Agent Cruller would never give you a marksmanship learner's permit.
Agent Cruller.
Never in a
I'm off. Be right back after I talk with...
Okej. No i w sumie to by było na tyle w tym odcinku. Pozwiedzaliśmy sobie trochę umysł Rasputina. Dziwna sprawa, trochę, no ale spoko. No, to do usłyszenia i na razie.